Samym klubie.
No tak, to prawda. Co prawda nie miałem okazji z nim nigdy trenować poza reprezentacją w jednym klubie, ale faktycznie wywodzimy się razem z Kęt. Ja co prawda mieszkam pod Kętami. No, mam nadzieję, że kiedyś uda mi się osiągnąć tyle co Piotrkowi.
Na razie przerósł pan Piotra.
Wzrostem być może.
O 1 centymetr.
No tak, no, skoro tak mówią tabelki, no to pewnie tak jest.
Jak pan się z tym czuje, bo duże zainteresowanie, no jednak taka presja chyba powinna towarzyszyć, a pan zdobywa punkty i czasem na boisku taka swoboda, ktoś mógłby powiedzieć, że na zwolnionych obrotach, a świetnie pan przyjmuje, świetnie atakuje.
Już trochę lat gram w siatkówkę, staram się robić to tak, jak robię najlepiej, tak jak mogę robić najlepiej. No i cieszę się, że mi to od czasu do czasu wychodzi.
Panie Mateuszu, mówimy o koncertowej grze Polaków, tak było na Stadionie Narodowym, było też przecież świetnie tutaj w hali stulecia w pierwszym spotkaniu z Australią. A propos koncertów, to podobno trochę pan muzykuje.
No, bardzo, bardzo amatorsko i nie jest to na pewno wysokich lotów muzyka, ale czasami gram na gitarze tak dla siebie.
A co pan gra na przykład?
No różne rzeczy. Już nie wiem, no. Nie, naprawdę nie chcę mi się o tym mówić za bardzo.
Mateusz, powiedz, poznaliście już receptę na Wenezuelę? Mieliście już jakieś wideoweryfikacje? Coś trener wam opowiadał?
Jeszcze akurat ja jeszcze nic nie widziałem, wiem, że rozgrywający oglądali już środkowych bloku, jak oni się zachowują,
Mhm.
Dziś pierwszy trening zamknięty dla kamer.
ale czekamy, jutro prawdopodobnie będziemy mieli takie pierwsze wideo dla przyjmujących, później prawdopodobnie całą drużyną będziemy ich oglądać.
Szykujecie coś specjalnego na Wenezuelę?
A ty w ogóle wiesz sam coś o Wenezueli? O zawodnikach? O stylu gry?
Po dwóch cięższych przeciwnikach, teraz dwóch teoretycznie przynajmniej łatwiejszych.
Widziałem fragmenty tych spotkań, które grali, kiedy mieliśmy jakąś tam wolną chwilę, akurat się tak zdarzało, że oni grali mecze.
Czy nie macie problemu z utrzymaniem wysokiej motywacji na Wenezuelę i kamery?
Ale to tak za bardzo się temu nie przyglądałem, to całkiem inaczej wygląda na wideo, kiedy mamy odprawę, gdzie boisko widać z tyłu i można spokojnie przy tym usiąść, a całkiem inaczej się to mimo wszystko ogląda w telewizji.
Uważasz, że